Karol, dwie piękne bramki w dniu dzisiejszym, ale niestety nie dały nam zwycięstwa z GKS-em.
No właśnie, tak jak już powiedziałem wcześniej, byłyby na pewno dużo cenniejsze, gdyby to było zwycięstwo. No musimy to dowieść do końca, no szkoda będzie. Szkoda dwóch straconych punktów.
No właśnie, mecz na szczycie, bo GKS Tychy to jest drużyna, która jest bardzo rozpędzona i dzisiaj pokazała nam naprawdę kawałek dobrego futbolu. Także ten remis to nie jest chyba tak do końca stracone 2 punkty, ale cenny jeden.
No nie, no nie oszukujmy się, no są stracone, bo nie możemy tak w końcówce tracić. Wielka, wielka szkoda. No GKS Tychy bardzo, bardzo dobry zespół, ale my też dzisiaj graliśmy bardzo dobrze i praktycznie większość meczu prowadziliśmy. No szkoda, wielka szkoda, że tego nie utrzymaliśmy.
Jak możecie teraz jako drużyna przekuć tą bolesną nauczkę w szatni w to, żeby na następny mecz wyjść troszeczkę mądrzejszymi?
No jesteśmy <laughs> sportowcami, nieraz takie sytuacje się zdarzały, wiemy, jak z nich wychodzić i na pewno na następny mecz pojedziemy po 3 punkty.
Super. Jeszcze pytanie o tą kołyskę po golu. Czy to już jest dedykacja dla twojej córeczki?
Tak, w piątek urodziła się mała Lenka i to jej dedykuję tą brameczkę i oczywiście żonie.
No to bardzo gratulujemy, no i liczymy, że następna kołyska już będzie podczas zdobycia 3 punktów.
<laughs> Tak.